Mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział siedem. Jak rozpocząć praktykę mindfulness i medytacji. siedem kropka pięć Aplikacje i narzędzia wspierające medytację i uważność. Zagadnienia. siedem kropka pięć kropka jeden Aplikacje do medytacji i mindfulness. siedem kropka pięć kropka dwa Aplikacje wspierające uważność w codziennym życiu. siedem kropka pięć kropka trzy Narzędzia do monitorowania postępów i motywacji. siedem kropka pięć kropka cztery Programy medytacyjne online i platformy edukacyjne. siedem kropka pięć kropka pięć Gadżety wspierające medytację i uważność. Podsumowanie. Współczesna technologia może być nieocenionym wsparciem w praktykowaniu medytacji i mindfulness. Aplikacje oraz narzędzia dostępne na rynku pomagają zarówno początkującym, jak i zaawansowanym użytkownikom w utrzymaniu regularności, dostarczają nowych technik, a także umożliwiają śledzenie postępów. Poniżej omówiono różne rodzaje aplikacji i narzędzi, które mogą wspierać w rozwoju uważności. Aplikacje mobilne stały się jednym z najpopularniejszych sposobów na wprowadzenie uważności i medytacji do codziennego życia. Dzięki nim można w prosty sposób zacząć praktykę, korzystać z prowadzonej medytacji, a także ustawiać przypomnienia, które pomogą zachować regularność. Oto kilka najbardziej znanych aplikacji wspierających medytację. Headspace jest jedną z najczęściej rekomendowanych aplikacji do medytacji. Oferuje szeroki wybór programów zarówno dla początkujących, jak i dla zaawansowanych. Posiada różnorodne kursy tematyczne, takie jak redukcja stresu, sen czy poprawa koncentracji. Aplikacja prowadzi użytkownika krok po kroku przez proces medytacji, dzięki czemu jest idealna dla osób, które dopiero zaczynają. Jedną z funkcji motywujących jest monitorowanie postępów oraz przypomnienia o codziennych sesjach. Calm. Ta aplikacja jest szczególnie ceniona za relaksujące dźwięki natury, historie na dobranoc oraz medytacje prowadzone przez znanych instruktorów. Calm oferuje programy tematyczne takie jak uważność w pracy, zarządzanie emocjami czy mindfulness dla dzieci. Interfejs jest przejrzysty, a medytacje dostępne w różnych długościach, co umożliwia dostosowanie praktyki do potrzeb i czasu użytkownika. Insight Timer jest jedną z największych darmowych platform medytacyjnych, oferującą ponad sto tysięcy darmowych sesji medytacyjnych. Oprócz medytacji prowadzonych przez doświadczonych nauczycieli, aplikacja oferuje timer medytacyjny, który pozwala użytkownikom praktykować samodzielnie. Insight Timer posiada także społeczność użytkowników, co umożliwia łączenie się z innymi osobami medytującymi na całym świecie. Simple Habit to aplikacja, która skupia się na krótkich, pięciominutowych sesjach medytacyjnych, które można łatwo wpleść w codzienny harmonogram. Simple Habit oferuje medytacje tematyczne, takie jak uważność w pracy, relaks przed snem, a także specjalne sesje dla osób doświadczających wysokiego poziomu stresu. Niektóre aplikacje koncentrują się na wspieraniu uważności w codziennych sytuacjach, a nie tylko podczas formalnych sesji medytacyjnych. Pomagają one integrować praktyki mindfulness z innymi aspektami życia, jak praca, relacje międzyludzkie czy jedzenie. Mindfulness Bell. Aplikacja ta emituje delikatne dźwięki dzwonka o wybranych porach dnia, przypominając użytkownikowi o zatrzymaniu się i zwróceniu uwagi na oddech oraz chwili obecnej. Jest to prosty sposób na wprowadzenie krótkich przerw na uważność w ciągu dnia, nawet w najbardziej zabieganych momentach.
Forest jest to aplikacja, która pomaga w zarządzaniu czasem i skupieniu się na zadaniach poprzez elementy gry. Użytkownik sadzi wirtualne drzewo, które rośnie, gdy utrzymuje koncentrację na zadaniu, na przykład medytacji, pracy lub nauce. Jeśli przerwie zadanie i zacznie korzystać z innych aplikacji, drzewo umiera. Forest jest szczególnie pomocna w integracji uważności z pracą i ograniczaniu rozpraszania. Buddhify, ta aplikacja oferuje krótkie medytacje, które można wykonywać w dowolnym momencie dnia podczas podróży, jedzenia, spacerów czy pracy. Buddhify pomaga wprowadzać mindfulness do codziennych czynności, dzięki czemu praktyka staje się bardziej elastyczna i dostosowana do harmonogramu użytkownika. Monitorowanie postępów w medytacji i mindfulness może być dodatkową motywacją do regularnej praktyki. Wiele aplikacji posiada funkcje, które pozwalają śledzić liczbę dni praktyki, długość sesji oraz ogólny czas spędzony na medytacji. Te dane pomagają użytkownikom zobaczyć, jak ich praktyka rozwija się z czasem. Strava dla medytacji, podobnie jak aplikacje sportowe, aplikacje do medytacji takie jak Insight Timer i Headspace oferują funkcję monitorowania postępów, na przykład liczbę dni z rzędu, kiedy użytkownik medytował. Te dane działają jak wyzwania i dodatkowa motywacja do regularności. Karty śledzenia postępów. Jeśli nie korzystasz z aplikacji, możesz stworzyć tradycyjne narzędzia, takie jak dziennik medytacyjny lub karty śledzenia. Codzienne notowanie długości sesji, odczuć czy refleksji może pomóc w zobaczeniu długoterminowych efektów praktyki. Dla osób, które chcą rozwijać swoją praktykę bardziej systematycznie, dostępne są również programy online oferujące kursy medytacyjne oraz uważności. Platformy te mogą prowadzić użytkowników krok po kroku przez różne techniki medytacyjne oraz oferować wsparcie w postaci społeczności czy nauczycieli. Mindful Schools to platforma, która oferuje kursy mindfulness zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Kursy są skonstruowane tak, aby były przystępne i łatwe do wprowadzenia w codzienne życie, a jednocześnie dostarczały solidnych podstaw teoretycznych i praktycznych. Mindalley. Mindalley to popularna platforma oferująca różnorodne kursy z zakresu rozwoju osobistego, w tym także medytację i mindfulness. Kursy są prowadzone przez znanych instruktorów i ekspertów, a użytkownicy mogą uczestniczyć w programach na różnych poziomach zaawansowania. Udemy. Udemy oferuje szeroki wybór kursów medytacyjnych online, które można realizować we własnym tempie. Kursy są tworzone przez nauczycieli z całego świata i obejmują różnorodne techniki medytacji, od uważności po medytacje transcendentalne. Oprócz aplikacji i programów dostępnych online, na rynku pojawia się coraz więcej fizycznych gadżetów zaprojektowanych z myślą o wspieraniu praktyki mindfulness. Te narzędzia mogą pomóc w koncentracji i zrelaksowaniu się podczas medytacji. Muse Headband. Muse to opaska na głowę, która monitoruje aktywność mózgu podczas medytacji. Dzięki sensorom E E G opaska śledzi fale mózgowe i dostarcza informacji zwrotnej w czasie rzeczywistym, pomagając użytkownikom zauważyć, kiedy ich umysł jest spokojny, a kiedy rozproszony. Muse jest szczególnie przydatna dla osób, które chcą nauczyć się, jak skuteczniej koncentrować się podczas medytacji.
Dodow to urządzenie emitujące delikatne światło, które pomaga w uregulowaniu oddechu i relaksacji. Jest szczególnie przydatne przed snem, kiedy może być trudno uspokoić myśli. Światło pomaga synchronizować oddech, co wprowadza ciało w stan relaksu. Poduszki medytacyjne, chociaż proste, poduszki medytacyjne, na przykład Zafu, mogą znacznie poprawić komfort podczas długich sesji medytacyjnych. Wygodne siedzenie w odpowiedniej pozycji pomaga w utrzymaniu koncentracji i zmniejsza napięcie w ciele. Technologia oferuje mnóstwo narzędzi wspierających praktykę mindfulness, od aplikacji, przez platformy edukacyjne, aż po nowoczesne gadżety. Korzystanie z aplikacji takich jak Headspace, Calm, Insight Timer czy Simple Habit może pomóc w zbudowaniu regularnej praktyki i mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział siedem. Jak rozpocząć praktykę mindfulness i medytacji. siedem kropka pięć Aplikacje i narzędzia wspierające medytację i uważność.